Witajcie. Możecie mi coś wytłumaczyć? Przepraszam za mój głos, ale po prostu mam katar. Chodzi tutaj o to, że na mapie Mira wenty są dość dziwne. Chodzi w tym o to, że jak to działa. Przecież to nie jest możliwe, że możemy przechodzić tak, skoro tutaj nie ma żadnej wentylacji. Jeżeli tutaj nie ma wentylacji, to pewnie to działa w ten sposób, że się po prostu teleportujemy. W ogóle, czy przypadkiem druga rzecz niewyjaśniona? Jeżeli zostaniemy dekontaminowani przecież na Mirze. Czekajcie, bo chyba teraz to tak nie działa. Dobra, tu jakaś była taka dekontaminacja. I tutaj chodzi o to, że ta dekontaminacja mogłaby działać tak, że jak tutaj wejdziemy, to wtedy chyba powinno nas to zabijać. To zaraz chyba teraz będzie działać. O, no patrzcie, to nic nie robi. Na nas to nie ma w ogóle żadnego wrażenia. Kolejna rzecz. Jeżeli czysto teoretycznie, jak na mapie The Skeld jest jeszcze taka jedna dziwna rzecz. Skoro lecieliśmy dropshipem, to jak myśmy tutaj wylądowali? Nie ma żadnego wytłumaczenia. Skeld to jest po prostu zwykły krążownik. To nie jest w ogóle wytłumaczone. Tak samo nie jest wytłumaczone. Tak samo to nie jest wytłumaczone, że jeżeli nie używamy silników, przecież taki mały elektryk by nie wystarczył przecież do zasilania takiej dużej. Dobra, już jest. Jeżeli elektryk jest tutaj, niby ma zasilać cały ten statek, tak?
Ale jak to niby działa, że zasila kafeterię, medbaya, security, upper engine, low engine, reaktor, storage, communication. Po prostu zasila cały ten statek. No chyba, że reaktor jakoś przekierowuje tę moc. Ale reaktor po prostu wytwarza całą tą moc. Jeżeli silniki są włączone i jako impostor na przykład, nie wiem, włączymy alarm reaktora, to czy przypadkiem to nie powinno być takie, że nagle wszystkie światła zgasły na statku? Dobra, teraz przejdźmy do trybu jako impostor. Zróbmy sabotaż, nie wiem, zamknijmy drzwi od medbaya. Medbay. I skoro odcięliśmy tam zasilanie, nie, to przypadkiem nie powinno być takie, że te drzwi się nie otworzą, dopóty coś nie będzie zrobione? W ogóle. To też nie jest wytłumaczone, bo gdy zabijemy na przykład ciało, to ono po prostu pada. Ale jak? Skoro nie widzimy, czy głowa odpada. Ja rozumiem, że były takie teorie, że impostorzy zjadają tę głowę, albo ona po prostu znika, ale to jest nie do zrozumienia. W ogóle, gdzie crewmateci chowają megafon? Co lepsze, gdzie impostor chowa nóż, pistolet? Nóż i pistolet. Przecież tutaj nie ma żadnych kieszeni. No to dobra, w czapce może, ale bez żadnego... Jak będziemy impostorem, to jak to? To jak to niby działa? Dobra, pomyśl. Albo jeżeli nie, wyłączymy zasilanie. Zasilanie. Teraz na szybkości przejdziemy. To jakim cudem my widzimy to wszystko? To może te kamery mają noktowizor? Ale to nie wygląda, jakby miały noktowizor. Wygląda jak zwykła kamera.
Co lepsze, czemu w reaktorze są aż dwa wenty? Poza tym, na co niby są te dwie rączki? Ja rozumiem, żeby włączyć ten reaktor lub coś innego, ale jak? A poza tym kolejne niewiadomo na skelcie. Spójrzcie. Czy to się wam nie wydaje podejrzane? Mi się wydaje podejrzane to, że jesteśmy w reaktorze. Tu jest największy silnik. Tu też, tu też. Co to ma być? Ja nie rozumiem tego. To bo spójrzcie, czy przypadkiem jak wchodzimy... Musiałem go zabić? Jak tam nie wchodzimy, to przypadkiem nie powinniśmy się roztapiać? No wiecie, przecież to jest możliwe, że jak to przechodzimy, to przypadkiem nie powinniśmy być roztopieni? Albo jak spędzimy tam dłuższą chwilę. Na przykład dajmy 30. To nawet nie będzie żadnego poparzenia. Ja rozumiem, że może i mamy ten skafander, ale on by nie wytrzymałby aż takiej potęgi reaktora. Lepsze pytanie. Jeżeli... Nie rozumiem tego, bo jeżeli wiecie... Dobra, wyłączę ten prąd, bo inaczej nie zrobię sabotażu innego. Dobra, teraz robimy sabotaż. Muszę poczekać jak zwykle. Fajnie. W ogóle, czy przypadkiem... Zaraz, jeżeli jest wyłączona grawitacja na statku, to jak ta skrzynia się unosi? Jeżeli jest włączona na statku grawitacja, to znaczy, że grawitacja nas nie unosi, to jak my możemy chodzić po tym bez... To znaczy, tutaj chodzi o to pudełko. Czemu ono lata? Ja rozumiem, że tego nie przemyśleć, ale dlaczego to jest niemożliwe? A poza tym...
A poza tym nie rozumiem, po co nam są potrzebne światła w kosmosie. To pomieszczenie jest po prostu zbędne. Na co my niby potrzebujemy tego wszystkiego? Przecież światła są niepotrzebne w kosmosie. Przecież jak wiesz inny statek, to przecież to nic nie da. Przecież możesz go ominąć szybkim ruchem. A nie, że musisz na wszystko patrzeć. O, zmienili okienko hodowlane. Poza tym, jeżeli to wtedy nic nie widzimy. Ale czy przypadkiem statek nie powinien w ogóle z kim my rozmawiamy? Też są kamery wtedy wyłączone. Ja rozumiem, że mają potrzebny internet, tak jak do grania w Fortnite jest potrzebny internet. No ale no come on. Come on, niby jakim cudem jakaś jakieś wyższe inteligencje od nas tak durny poziom kamer. W ogóle, jakim to prawem możemy na przykład, nie wiem, lecieć statkiem bez ustalonego autopilota? Jak to? Przecież to jest potrzebny pilot. W innym wypadku to by musiałoby się... Ale oczywiście jest tam też task, który tam niby widzimy, że ustawiamy kurs, ale i tak jest potrzebny pilot. No come on. Dobra, czas teraz się przyczepić do Polusa. Do Polusa. Jak? Możecie mi to wytłumaczyć? Jakim cudem? Wnętrze Polusa jest bardzo ciepłe. Skąd to wiemy? Przez to, że tam płynie lawa. W ogóle. Na Polusie to jest taka dziwna atmosfera, bo tu pada śnieg, jednocześnie jest gorąca jak piekło lawy. Poza.
Poza tym nie rozumiem tego taska na Polusie. Chodzi w tym, że musimy tutaj ustawiać poziom lawy. Niby jak? W końcu lawa by stopiłaby tą rzecz. A poza tym, lepsze pytanie. Jak my niby widzimy, że... Dobra. Dobra, zabijmy teraz czerwonego. Zabijamy. Podchodzimy tutaj. I pyk. Czerwony nie żyje. Ale jak ono to wywnioskowało? Czy my mamy jakieś chipy w głowach w Among Us? Że na przykład, nie wiem, że jak kogoś zabijemy, to nagle widzimy, że w ogóle, jeżeli Polus to jest po prostu stacja badawcza, to niby po co dali tutaj te książki, to DVD, kolejne książki. Następne pytanie. Czemu my się znowu nie topimy na tym Polusie? Dobra, czekajcie, muszę znaleźć jakieś lepsze lokalizacje. Muszę coś znaleźć blisko lawy. Góry. Jezu, gdzie? Jakiś węd blisko lawy. O, tutaj jest. Zaraz, gdzie był jakiś węd? Dobra, nie chce mi się szukać tego węta. Chodzi mi o to, że pod całą mapą jest lawa. Pomimo tego, że planeta się nie porusza, to prawie we wszystkich rzeczach jest lawa. Polus w jakichś 87% składa się z lawy. Resztki procentów to są skały. To skały, a dodatkowe 3% to śnieg.
W ogóle według mnie to nie jest śnieg, tylko opad radioaktywny. Dlatego na siłę to jest. W ogóle, jeżeli ciągle pada na planszę, to czemu ten mostek nie jest zamarznięty? To czy że na nim nie ma śniegu? Na tych skrzyniach na przykład, na tych. No, po co? W ogóle. Czemu tutaj po prostu dali, że tutaj nie można wchodzić, skoro tu jest dziura? W ogóle, jeśli to są stare lata, na przykład misji 2077, to możecie mi wytłumaczyć, czemu tutaj... Ja rozumiem, że niby to jest misja naprawienia natury. Dobra, to pomieszczenie rozumiem. To też. Ale to jest do usuwania śmieci, a tu nie ma żadnej rzeczy, która mogłaby to ładować. A więc to już koniec tego filmiku. Mam nadzieję, że wam się spodobało.